Siemka, siemka widzowie, witam was serdecznie w sklepiku Fortnite z dnia 21 maja. I co mamy dzisiaj w sklepie? Otóż mamy pana Ninja, więc jeżeli chcielibyście kupować Ninja, to oczywiście możecie wspierać mnie z kodem w sklepie ZAKRZAK. No i przejrzyjmy sobie. Mamy tu zestaw za 1700 V-Bucksów. Mamy taniec, styl ninja, dwie katany, taki mają głos, plecak ninja ostrze i samego ninja w dwóch stylach, nie, w czterech stylach, sorry. No, więc jak ktoś lubi ninja, jak ktoś jest fanem ninja, to może sobie zakupić takiego skina i grać sobie swoim ulubionym streamerem w giereczce. No a co mamy poza ninją? Kościogłowca, czyli taki tam jakiś brzydki skin troszkę. Piżamkę z pepperoni. No, fajna, fajna, całkiem spoko. Najsik, najsik. Taryfiarka, klasyk, klasyczny skinek. Ninjaulik, czyli kolejny jakby trochę ninjowy przedmiot, bo jednak ma w sobie nazwę ninja. Taki dźwięk. Terapia tańcem. Impreza z pizzą. I to wszystko. Bardzo mały sklep i pakiet startowy się nie zmienił, więc widzowie, ogólnie możecie wpisać ten kodzik, jak wam się podobało, jak wam się sklepik podoba, jak macie chęć wesprzeć. I ogólnie to zapraszam was na streamy bardzo często na moim kanale o 23 około. I co jeszcze mogę wam powiedzieć? Miłego dnia i trzymajcie się. Cześć, cześć.